Witam, z tej strony Nederlander, a dzisiaj przedstawię Wam wioskę rybacką. Przechodzi się tutaj od strony Trentis, między innymi oczywiście. Na samym starcie widzimy pieski, leśne draby i Tizemlina. Przejdę po całej mapie i przedstawię Wam kilka żartów dotyczących tej mapy. No ale ująłem też Tizemlina. Zacznijmy od niego. Dlaczego mag Tizemlin stoi na łące i nie rusza się od lat? Bo wciąż czeka, aż R N G da mu kryta na teleport. Dlaczego mag Tizemlin nie może opuścić łąki? Bo cały czas próbuje przywołać coś, ale jego zaklęcia utknęły na poziomie Pragmany. Co robi mag Tizemlin na łące, gdy gracz pyta go o radę? Czekam na mana Ragen, bo moje zaklęcie mają więcej opóźnienia niż ta gra. Dlaczego rybacy z wioski rybackiej nigdy nie głodują? Bo nawet jak nie złowią ryby, to zawsze mogą sprzedać historię o tej, która uciekła. Co mówi handlarz ryby w wiosce rybackiej, gdy gracz narzeka na ceny? Bracie, inflacja nie omija nawet wirtualnych ryb. Dlaczego gracze nie lubią wracać do wioski rybackiej? Bo zawsze kończy się to kolejnym questem. Przynieś, podaj, pozamiataj. Czemu w wiosce rybackiej nigdy nie widać dzieci? Bo każda misja, znajdź zagubione dziecko, skończyłaby się na dnie rzeki. Jak rozpoznać weterana w wiosce rybackiej? Po tym, że zamiast łowić ryby, łowi niebie na kosztowne błędy. Dlaczego woda wokół wioski rybackiej jest tak przejrzysta? Bo każdy nowy gracz wrzuca tam swoje marzenia o łatwiej ekspiarce. Co mówi kapitan łodzi, gdy gracz pyta o transport?
Chętnie cię zabiorę, ale za opłatą. Bo darmowe rejsy są tylko w opowieściach. Czemu N P C w wiosce rybackiej są tacy smutni? Powiedzą, że każdy gracz prędzej czy później ich porzuci dla większego miasta. Co robi strażnik w wiosce rybackiej cały dzień? Pilnuje, żeby żaden gracz nie próbował uciec od obowiązkowych questów. Dlaczego rybacy w wiosce rybackiej mają najlepszą pamięć? Bo każdy raz, kiedy gracze nie oddali im złowionych ryb. Pamiętają. To była wioska rybacka, a przedstawił to miejsce Nederlander. Pozdrawiam.